Jesteśmy już na finiszu prac, które zaplanowaliśmy na ten rok, czyli stan surowy zamknięty budynku. Z zewnątrz, tak jak widać, budynek jest niemalże, wydaje się, że jest gotowy do użytkowania, natomiast w środku nie mamy jeszcze instalacji i nie prowadziliśmy żadnych prac w środku budynku. Liczymy bardzo mocno i cieszę się, że dzisiaj takie zapowiedzi padły, że rok 2026, 2027 powinien nam budżet się spiąć i powinniśmy w roku 2027 cieszyć się z nowego budynku, uroczyście go otwierać. Na chwilę obecną brakuje nam około 16 milionów złotych na ukończenie tejże inwestycji.
Jest to budynek już bardzo nowoczesny, można powiedzieć na miarę XXI wieku, w którym przewidziane zostało wiele rozwiązań technicznych, które mają ułatwić codzienną służbę strażakom. Jak pewnie Państwo wiedzą, to budynek pierwszy podstawowy JRG, który się obecnie znajduje przy ulicy Stapnińskiego, on jest z lat 70.
Minionego wieku, kompletnie niedostosowany do dzisiejszych potrzeb, warunków rozwoju cywilizacyjnego, a ten obiekt już jest w zasadzie do tego w tym kierunku budowany i dostosowywany. Przypominam, że na Komendzie Powiatowej są dwie specjalistyczne grupy, wodno-nurkowa i techniczna, które wymagają też odpowiedniej przestrzeni, odpowiedniego zaplecza. I tutaj już ten obiekt jest właśnie do tego dostosowany, ale również system codzienny i stanowisko kierowania komendanta powiatowego w tym projekcie, w tym obiekcie już jest tak dostosowany, jak tego wymagają przepisy, choćby nawet BHP, jaki jest kierunek rozwoju i po prostu możliwości obsługi petentów, zadań, które są coraz to większe. Wiemy, że również ustawa o ochronie ludności, która weszła, obronie cywilnej i ochronie ludności, to również jest element, który dosyć dużo zadań daje, wymaga od Państwowej Straży Pożarnej i te zadania również będą tutaj realizowane, obsługa tych zadań. Obiekt naprawdę bardzo ciekawy, same przestrzeń, hala garażowa jest to jedna wielka przestrzeń, bez słupów, bez żadnych barier technologicznych i to jest taki właśnie jeden z elementów, który nawet z mojego doświadczenia, gdzie ja służyłem blisko 19 lat w jednostce ratowniczo-gaśniczej tutejszej komendy, to jest zupełnie co innego. Łatwość dostępu do tych wielkich pojazdów, ale i nie tylko tych dużych, pozwala naprawdę na optymalne i takie odpowiednie wykonywanie swoich zadań służbowych.